Ach, to już jest ranek? Która godzina? Co? Piąta? To ja idę spać. Psz, psz, psz. Parę godzin później. Okej. Chyba już jest fajnie. <gasps> Siódma pięćdziesiąt pięć? Ja nie zdążę do przedszkola! Nie! Już jestem w moim Ferrari. Muszę się śpieszyć, bo nie zdążę, a nie chcę kolejnego spóźnienia. Parking szkolny. Dobrze, już jestem na parkingu szkolnym. Chyba wszystko poszło zgodnie z, pra- z planem. Tylko ja jechałem troszkę za szybko, żeby mnie policja nie złapała. No ale małych misiów nie można łapać. To pan pędził tym czerwonym Ferrari trzysta na godzinę. E, to nie ja. No jak nie pan? To nie ja. Panie policjancie, ja nie mogę płacić mandatu, bo nie zdążę do przedszkola. Proszę zapłacić mandat. Ale ja nie chcę się spóźnić. Stuarcik ma pomysł. Rozjadę policjanta. Tylko cicho, bo żeby on nie usłyszał. Policjant rozjechany, więc idziemy na lekcję. Dobra, idziemy. A ty co, mały misiu, myślisz, że ja ci pozwalam cały czas się spóźniać? Co to ma być? Idź do klasy w tej chwili. Yy, dobrze. Stu, co ty robisz? Yy, nic. <laughs> Stu, czemu zwaliłeś łososia? No patrz, co on teraz robi, jaki smutny jest. Aż nie może stanąć na dwóch nogach. Chodź, łososiu, dorsza ci kupię. Łosoś? <laughs> Kończymy się bawić rozwalanie sali. Trzy, dwa, jeden. Do kąta idzie łosoś. Y, przepraszam? Jaki łosoś? Jezus, Stitch. Kurde, jestem taka niewyspana, że wszystko mi się kręci w głowie. Już i tak ten mały miś mnie dobił.
A może pani na nie nie mówić, mały miś? Bo ja chcę być kotkiem. Dobrze. Stu, wybaczę ci to. A więc do odpowiedzi idzie teraz. Ktoś się zgłasza? Świnko Peppo, co ty robisz temu biednemu hipo? Drrrr, drrrr, drrrr. Klasa trzy dzwonki! Ewakuacja! Dobierajcie się w pary! A! Słuchajcie, dzieci, dzieci, muszę was wszystkich policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Stitch! Czy ty myślisz, że jesteś w kącie? To nie idziesz z nami? Bo coś ci się chyba pomyliło. To ja mogę wyjść z kąta? Jej! Robimy imprezę Stitchową! Stitch, dostajesz uwagę. Ja ci mówię, że jeśli ty do nas przyszedł, to ty sobie imprezujesz. Chodź tu ze mną za rączkę. No kurde. Ale ty jesteś jednak gruby, Stitch. Stań tu przed pieskiem Leszkiem. I teraz was jeszcze raz policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A ile was jest w klasie? Dziesięciu! Stu, uwaga, odzywasz się bez podnoszenia ręki. O, ale przynajmniej powiedziałeś mi, ile jest osób. Świnka Peppa? Gdzie ty jesteś? Świnko Peppo! Co ty sobie myślisz? Spalić się chcesz? Serio? Nie. Świnko Peppo ma stąd wyjść. Ja nie chcę! Czy ty serio myślisz, że ja cię muszę brać za rączkę jak Stitcha? Nie! No to właśnie, to chodź. Nie! No. Chcesz się spalić? Nie! No to chodź. Nie! A coś chcesz? Gorącą czekoladę i truskawki. Serio? Dobra, chodź za rączkę jak Stitch. Nie, nie chcę pani, nie chcę pani! Nie! O, nie! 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 Świnko Peppo, czemu ty z tym Stitchem tak bardzo w parze nie chcesz stać? Nie chcę stać z Stitchem w parze! Ja też nie chcę z nią stać, proszę pani. Głupi Stitchu, chowaj się!
Oj, świnko Peppo, będziesz miała źle! W tej chwili! W pewnym momencie Stu stwierdził, że pójdzie zobaczyć, jak tam szkoła. Głupi Stewart, głupi Stewart, głupi Stewart, głupi Stewart. Jej! Naszego przedszkola już nie ma! Świętujemy! Słuchajcie, chciałbym coś ogłosić. Zapraszam was na poszkolny mecz. Jest on na boisku Stewartowym. <laughs> A z meczu zagrają zespoły K S Stewart i F C Pierniki. K S Stewart, czyli drużyna małego misia Stu, i F C Pierniki, drużyna króliczka Pierniczka. Moja! Już obrona jest ustawiona. Hipo! Do przodu! Nie chcę! Hipo! W tej chwili do przodu! Ja naprawdę nie wiem, o co chodzi tej krówce parówce. Dobra, ja się przewrócę. Co robisz? Hipo! Ja jestem Stewart i mi się wydaje, że nasza drużyna z nimi wygra. Wygramy! Hał, hał! Arr, wygramy! Hi, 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 wygramy. Mm, tu, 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 tu. Nie, bo my to wygramy. My to wygramy! Squeak, squeak! My to wygramy! Co robisz, Hipo? A ja mogę grać z wami? Mogę? Nie, nie możesz, świnko Peppo, przez twój bardzo dorosły głos. Proszę, chcę grać z wami! Nie możesz. Bo co mi zrobisz, mały miśku? Uff. Nic ci nie zrobię. Dobra, wiem, co ci zrobię. Przyjadę cię moim Ferrari jak policjanta. Nie, mądry misiu! Nara, świnka Peppo. <laughs> Muszę iść, Peppa! Teraz są składy. Najpierw drużyna F C Pierników. Napastnik Łosoś. Potem Króliczek Pierniczek, Hipo oraz bramkarka Krówka Parówka. Składka jest Stewart. Oczywiście napastnik, kapitan Stu. Za nim piesek Leszek. Sigma i króliczek Chochliczek na bramce. Zaczynamy mecz.
Jeszcze rozpoczynają K S Pierniki. Łosoś podaje do tyłu, do króliczka pierniczka, ale Stu przejmuje. Jeszcze piesek Leszek, piesek Leszek! Też jeszcze, oczywiście podaje.
Oczywiście mówię, błąd popełnił pierwszy komentator, bo to są F C Pierniki.
Oczywiście tutaj wychodzi krówka parówka do Stu i po raz pierwszy dobrze zrobiła, ale tutaj krówka parówka wychodzi oraz broni strzał, ale krówka parówka bardzo odpowiedzialna. Hipo! Do przodu!
Dobrze, bramkarka spróbowała uderzyć.
Bum! Ale podanie! Błąd obrony! W zespole K S Pierniki! Podaje! I gol! Stu! Tururu, tu, tu. Tururu, ruru, tu, tu. Ruru, tururu, tu, tu. Tururu, tu, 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 tu.
Mamy gola dla drużyny K S Stewart jeden do zera. Stu strzelcem bramki.
O, chyba bramkarka nie jest zadowolona. Gdzie jest Hipo? Gdzie jest Hipo? Gdzie jest Hipo? Tutaj jest Hipo. Hmm, to ja. Co robisz, Hipo? Czy ja jeszcze raz ci powtarzać? Co robisz, Hipo?
Po tym golu zawodnicy już się ustawiają. Zaczynamy drugą połowę.
Jeszcze łosoś, ale Stu. Jeszcze podaje do pieska Leszka. Piesek Leszek, strzał i gol! Fenomenalny!
I jest od razu gol! Gol dla K S Stewart! dwa do zera! Strzelcem Piesek Leszek! Oj, krówka parówka nie jest zadowolona i tym razem Hipo zrewanżuje się na niej, bo to nie był jego błąd.
Hipo teraz chce się zrewanżować. Co robisz, krówko parówko? Wiem, że dajesz mleko, ale też dajesz ciała. Jak w piłkarskim meczu.
Uuu, pocisnął krówkę parówkę Hipo. Tak się bawimy Hipo, to ja. Powiem ci tylko jedno, ja przynajmniej daję mleko, a ty tłuszczem jesteś napełniony. Bu, bu. Ale słabe żarty masz, krówko parówko. Wiesz? Ty tam lepiej idź, tarzaj się w błocie. A mnie przynajmniej w zoo ludzie chcą oglądać.
Co ty robisz, piesek Leszek? A ja mogę mleko, mleko, mleko.
Jeszcze,
Zaczynamy grę.
jeszcze teraz. Hipo. Hipo.
Faul. Łosoś sfaulował naszego Stewarta. Bardzo nieładnie, łososiu. Trzeba ci niestety pokazać żółtą kartkę.
Jaki?
Takie życie.
Ustawiają się do rzutu wolnego. Krokodyl musi też być. Szkoda, że go nie ma z nami. O, pojechał gdzieś. A gdzie jest hipo tak właściwie? Tu. Jest murek. Czy troszkę się odsuwa mur. Piesek Leszek tutaj stoi, ale pokazuje chyba, że będzie strzelać. Nasz Stewarcik. Stewarcik!
Jest!
Zaklęcie! Chyba króliczka pierniczka, ale to jest bramka jest uznana Stewarcikowi.
Jest! I znowu bramka dla zespołu K S Stewart. Cudownie Stu trafia z rzutu wolnego. I mamy wynik trzy do zera. trzy do zera. Strzelcem bramki. Oczywiście, że Stu. Mamy ujęcie z góry stadionu. Zła jest krówka parówka. Ale chwila, chwila. Co robisz, chyba? Co robisz, chyba? Co się stało? Czy krówka parówka straciła głos od tych krzyków? Co robisz, chyba? Co robisz, chyba? <laughs> Ale bambik z tej krówki straciła głos, a ja jem parówki. Ha, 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 ha.
Ją po stronie lewej. Piernik. Piernik, ale Stu! Ale dobrze, chociaż jeszcze i gol Stu! Co za pogrom.
I cztery do zera dla K S Stewart. Strzelcem bramki oczywiście Stu. Zaczyna drużyna pierników. A Stu skompletował dziś hat-tricka.
A reakcja taty Stu też jest do... Brawo, Stu! Brawo, mój mały misiu!
Co?
Brawo, misiu! Brawo, misiu! Tak cię tata szkolił. Brawo!
Jeszcze łosoś. Podaje do króliczka pierniczka. Jeszcze hipo!
I...
Broni chyba, czy jak?
Nie no, był gol!
Gol?
Gol był! Gol!
Jeszcze bym chciał zobaczyć na powtórce, ale Steve się cieszy.
No pięć do zera pogrom Stu z czwartą bramką. Cudownie, K S Stewart. Cudownie! Zaczynają znowu pierniki. Co robisz, Hipo? Co robisz, Hipo? Hipo! Co ty robisz?
Jeszcze łosoś podaje do króliczka pierniczka.
Grają o ostatniego gola.
Króliczek pierniczek i tutaj out jednak dla drużyny po stronie prawej, czyli K S Stewart.
Jak padnie w tym meczu jakiś gol, to to jest ostatni gol.
Jeszcze Chochlik. Chochlik podaje do, do Stewarta. Stu, Stu, broni krówka parówka. Jeszcze tu i... Ajajaj, czy Stu strzeli gola, ale broni. Niecelnie podał łososia, ale łosoś ma prosto bramkę, ale króliczek pierniczek mu zabiera tego gola. Ale to jest tylko honorowa bramka.
I no i to jest ostatni gol. pięć do jednego kończy się mecz. No niestety, mocna przegrana. No słuchajcie, no jak mogliśmy wygrać, jak mamy taką bramkarkę? Hipo, cicho, hipo, cicho. Widzicie, nawet głos straciła. Ha, ha, ha. Stu jedzie autem do domu. Ojcz, Stu chyba miał udachowanie. To chyba muszę wrócić do domu na pieszo. A więc idziemy. A w ogóle to czemu ja szoruję mordą łóżko? W sensie chodnik, ha, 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 ha. Idziemy do góry i do domku. I tu już niestety jest koniec naszego filmu, czego bardzo nie chcemy. Nie! A my widzimy się w kolejnej części, w której Stu przyjdzie do swojego kolegi. Zob- musicie obejrzeć, bo będzie tam się działo dużo ciekawych rzeczy.